Witam Was serdecznie, kochani. Chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, dzisiaj chciałem troszkę zgoła inny temat poruszyć. Temat uczniostwa, temat czasu, temat tego, że Pan Jezus, kiedy odchodził w górę do swojego Ojca, powiedział nam, uczniom, a mamy się wszyscy za ucznia Pana Jezusa Chrystusa, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię i czyńcie uczniami wszelkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I dzisiaj chciałem poruszyć temat zgoła inny, ale też bardzo ważny odnośnie głoszenia Ewangelii i czynienia uczniami. Jeżeli byśmy czytali w oryginale greckim ten fragment, to Bert Clendennen, założyciel Szkoły Chrystusa, mówi, że nacisk główny jest na czyńcie uczniami. Nie tak ważne jest w tym fragmencie idźcie, jak czyńcie uczniami. Choć jedno nie wyklucza drugiego, prawda? Jedno i drugie jest ważne, ale dzisiaj chciałbym chwilę porozmawiać o tym, o czynieniu uczniami innych. Mianowicie zauważyłem pewną sytuację, która jest częsta w zborach, częsta w naszych kościołach i jest ona praktycznie codziennością naszej społeczności. Człowiek gdzieś nawrócił się, wyznał Jezusa swoim Panem, wyznał Jezusa swoim Zbawicielem i oczywistym jest, że chce być członkiem społeczności ludzi, którzy tak samo żyją jak on, którzy też są uczniami Pana Jezusa Chrystusa. I ten człowiek przychodzi na przykład do twojego zboru, siada w ławce i wszyscy się cieszą, że jest nowy człowiek, ale fajnie, nawrócił się jeszcze jeden. Dana osoba idzie, mówi świadectwo o tym, jak się nawróciła, wszyscy są zadowoleni, wszyscy ucieszeni, i uśmiechamy się, rozmawiamy z tym człowiekiem. I ten człowiek wchodzi w rytm naszego życia, zapoznaje się z nami, my zapoznajemy się z nim, uczestniczy w naszym zborowym życiu. Czasami być może z kimś akurat się w danej społeczności zaprzyjaźni. No i tak sobie jakiś czas mija, aż któregoś razu wypatruje go pastor, bądź starszy zboru, bądź ktokolwiek inny. No i mówi mu, że trzeba się w końcu, jeżeli już jesteś uczniem, jeżeli już trochę chodzisz do naszego zboru, trzeba się by było w końcu ochrzcić. No i znowu skupiony wzrok przez chwilę, przez jakiś czas na tego człowieka. Ten człowiek się przygotowuje do chrztu, w końcu jest chrzest, jest to bardzo wzniosła, piękna impreza, uroczystość, nie? I wszyscy jesteśmy zadowoleni, nowy członek zboru, ochrzczony, może wreszcie przystępować do naszej wieczerzy, do wieczerzy pańskiej. Wszystko wydaje się fajnie. Ale po jakimś czasie tym człowieku zamiera życie.
Jak z początku był na takim wysokim poziomie duchowym, o ile wytrwał do chrztu, a prędzej nie zniknął, to później dzieje się coś takiego, że ja to widzę często w społecznościach, że ten człowiek przystosował się do życia danej społeczności. Wie, kiedy powiedzieć alleluja, wie, kiedy podnieść ręce, wie, że już się mówi chwała Bogu, bracie, siostro, i dużo, dużo wie i, że tak powiem, przejął nasz sposób życia, przejął nasz slang, przejął nasz sposób myślenia i tego, co mówi Biblia. Ale często się zdarza tak, że ci ludzie pozostają później na jednym poziomie duchowym. Ani nie wzrastają, ani nie idą do przodu, ani jakby nie wydają owocu. I albo trwają w tym stanie przez długie, długie lata, albo znikają gdzieś. I to jest, jeżeli już kilka lat jesteś chrześcijaninem, chrześcijanką, jesteś członkiem danej społeczności, to musisz przyznać rację, że takie sytuacje często się zdarzają. Że na pewno znasz kogoś, co przyszedł do kościoła, przyszedł do społeczności danej i został członkiem tego kościoła i było wszystko fajnie, dobrze, ale on został na pewnym poziomie i później znikł. I nie ma go. Czasem może wytrwał do momentu chrztu, ale później też znikł. I chciałbym właśnie dzisiaj ten temat poruszyć, ponieważ jeżeli ty i ja jesteśmy uczniami Pana Jezusa Chrystusa, ty i ja podjęliśmy wyzwanie iść na cały świat, głosić Ewangelię, to głoszenie Ewangelii to jest jedno, a czynienie uczniami to jest całkiem inna sprawa. I zauważyłem, że ludzie często właśnie tacy zewangelizowani pojawiają się u nas w zborach, są otoczeni jakimś takim parasolem miłości, ale brakuje jednej ważnej rzeczy. Nikt tych ludzi nie czyni uczniami. Nikt się z nimi nie spotyka na osobności. Nikt nie zakłada im fundamentu. Nikt nie poświęca im czasu. Ci ludzie uczą się i my ich przekonujemy w tym, albo zostawiamy, że niedzielne nabożeństwo, ewentualnie raz w tygodniu jakieś spotkanie, to jest maksimum, gdzie oni mogą wzrastać w Jezusie Chrystusie, gdzie oni mogą się czegoś uczyć. Reszta w domu, przez internet, zrób sobie coś tam sam. No i jest problem. Jest problem, ponieważ niedzielne nabożeństwo nie pomoże wzrosnąć danemu człowiekowi, tak jakby zrobił to, tak jak zrobił Pan Jezus. Wzór Pana Jezusa, o którym za chwilę powiem. I kiedy człowiek przychodzi do swojej społeczności, jeżeli ty głosiłeś mu Ewangelię i on w końcu przyszedł do twojego kościoła, nie możesz go wrzucić w ten tłum i myśleć, że ktoś, zazwyczaj pastor, się nim zajmie. Pastor się nim zajmie, nim nie zajmie. Starsi się nim też mogą nie zająć, ponieważ oni mogą mieć tak wiele obowiązków związanych z prowadzeniem danej społeczności, z prowadzeniem zboru, ale też swojego życia prywatnego, że mogą po prostu tego nie zauważyć. Nie to, że nie chcą. Mogą nie zauważyć, nie znajdą na to czasu. Więc jeżeli zobaczyłeś tego człowieka, że on pałęta się po zborze, a niedawno co przyszedł, To proszę Cię, zrób wszystko, żeby uczynić go uczniem Pana Jezusa Chrystusa. Poświęć czas. Poświęć czas. Spotkaj się prywatnie z tym człowiekiem. Niech przyjdzie do Twojego domu. Niech pozna Twoją codzienność. Jaka jest Twoja codzienność, jaka jest Twoja codzienność z Chrystusem, jak żyjesz na co dzień z Nim. Taki człowiek będzie miał mnóstwo pytań. On narodził się na nowo. To tak jakby nas przenieść z planety Ziemia na planetę Mars albo Jowisz. Wszystko jest nowe. On nie wie, jak działa grawitacja. On musi się wszystko nauczyć. Wszystkiego się nauczyć. Pamiętasz, jak Ty się nawróciłeś? Też wszystko było dla Ciebie nowe. Też wszystkiego musiałeś się nauczyć. Pamiętam, któregoś razu przyszedł do naszego kościoła w czasie nabożeństwa Krzyś. Pierw stał się moim kolegą, oczywiście bratem, a też później serdecznym przyjacielem i razem chodziliśmy później głosić Ewangelię, ale kiedy on przyszedł na naszą społeczność, a później na spotkania biblijne, a później jeszcze kiedy przychodził do mnie do domu i się spotkaliśmy już prywatnie, wiecie co, nieraz były spotkania modlitewne przerywane, dlatego że on miał tysiące, setki pytań odnośnie Biblii. I trzeba było mu wszystko wyjaśniać, trzeba było mu fundament założyć, trzeba było z nim rozmawiać, trzeba było mu objaśniać, pokazywać fragmenty. Dziś Krzysiu jest człowiekiem, który głosi Ewangelię, jest członkiem i liderem jednego ze zborów, jest fundamentem tego kościoła. Dlaczego? Bo ktoś zadbał o niego, bo ktoś poświęcił mu czas, bo ktoś wyłożył mu i ktoś mu dał fundament, fundament jego wiary i w to, co ma wierzyć. I jak wierzyć, jak jego chrześcijaństwo ma wyglądać, jak ma chodzić na co dzień z Panem Jezusem Chrystusem. I na końcu kazania na górze Pan Jezus mówił o fundamencie solidnym, zbudowanym na skale i o fundamencie zbudowanym na piasku. I często taki człowiek, który został zewangelizowany, który uwierzył, nawrócił się, przychodzi do kościoła, no i niestety jego fundament jest położony na takim piasku, nawet bym powiedział na piaseczku, na garstce piachu. Niedzielne nabożeństwo, chwała Bogu, bracie, siostro, kawka po nabożeństwie, a później każdy idzie w swoją stronę. O ile jeszcze ten człowiek gdzieś wejdzie w jakąś, wiecie, grupkę, która się nim zajmie, to i tak chwała Bogu, ale często ja widziałem to w kościołach, ludzie stoją sami na uboczu i nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Nie wiedzą, czy mają podejść, usiąść, czy cokolwiek. Nie, nie tak powinno być. Przypomnij sobie, kiedy ty się nawróciłeś i przyszedłeś pierwszy raz do zboru. To było nowe miejsce. Czy idziesz do pracy, do szkoły, czy gdziekolwiek, tak samo do zboru. Wchodzisz w nową społeczność i potrzebujesz, żeby ktoś się tobą zaopiekował, żeby ktoś cię przeprowadził, pokazał ci co, gdzie i jak, zaprzyjaźnił się z tobą, zaprosił cię na kawę, usiadł, porozmawiał. Ale to jest wprowadzanie jakby nasze znajomości. A ja mówię o czymś głębszym, o założeniu solidnego fundamentu, fundamentu założonego na skale. I ten człowiek, który przyszedł do ciebie do zboru, Zostanie jakiś czas, jeżeli się nikt nim nie zajmie, ale on prędzej czy później albo A zniknie, albo B będzie przez wiele lat na jednym poziomie gdzieś, nie będzie wzrastał. Po paru latach trzeba będzie mu dalej mówić o fundamentach, o podstawach, bo nikt nie poświęcił mu czasu ani energii. I Pan Jezus wiedział, co mówi. Pan Jezus zawsze mówił mądrze i zawsze mówił prawdę i nigdy się nie pomylił. I kiedy On mówi, że idźcie na cały świat i czyńcie uczniami, to właśnie to jest to, co mamy robić. Ewangelia, opowiesz człowiekowi Ewangelię, on ją przyjmie albo nie, ale załóżmy, że ją przyjmuje. No i co? No i trzeba się dalej tym człowiekiem zaopiekować. Nie można go zostawić i być takim niedbało, a ktoś się nim zajmie, pastor na pewno się nim zajmie, Duch Święty go będzie prowadził. Nie, jeżeli Bóg postawił tego człowieka na twojej drodze, to Bóg ci go dalej pokazuje, żebyś go prowadził, żebyś go wprowadzał w fundamenty. Ty jesteś pierwszą osobą, być może, dzięki której ona zobaczy żywego Boga, żywego Jezusa, która doświadczy Ducha Świętego, który mieszka w tobie. I nie możesz polegać, że ktoś inny to zrobi, pastor starszy, ktoś inny, ktoś, kto jest mądrzejszy. Nie, jeżeli Bóg postawi na twojej drodze tego człowieka, to po to, żebyś ty się nim zajął. I jeżeli, tak jak mówiłem na początku, przyjąłeś wezwanie i Bóg cię wyznaczy do głoszenia Ewangelii, to chciałbym cię prosić, że jeżeli przekażesz człowiekowi Ewangelię i on ją przyjmie, zajmij się nim. Zajmij się nim tyle, ile możesz. Daj mu wszystko, czego on potrzebuje. On potrzebuje mleczka, jak mówi Słowo Boże. On potrzebuje założenia fundamentu. Usiądź z nim, otwórz Biblię, przeczytaj dany fragment, opowiedz mu, co Bóg widzi w tym fragmencie, co chce nam przekazać, jak powinniśmy czytać Biblię. Pomódl się z nim, naucz się go modlić, chodź z nim, idź z nim na spacer, zaproś go do domu, niech posiedzi u ciebie. Poświęć mu czas. Poświęć mu czas, bo czas to jest jedyne czasami, co mamy albo czego na przykład nie mamy. Ja rozumiem, że nikt z nas nie ma czasu. Ja też wróciłem teraz z 24-godzinnej zmiany i czekam na autobus. Wrócę do domu, chwilę się prześpię, mam swoje inne zajęcia, mam trójkę dzieci i masę innych różnych zajęć. Ale postanowiłem, że jeżeli Bóg postawi na mojej drodze jakiegoś człowieka, to drzwi mojego domu będą dla niego otwarte. Spotkam się z nim choćby w piwnicy i przeczytam sobie kilka fragmentów Słowa Bożego i naprawdę będę chciał z nim tutaj prowadzić go w uczniostwie. Dlatego, że ja sam kiedyś, kiedy się nawróciłem, zostałem taki zostawiony. Usłyszałem, Bóg cię kocha, Bóg jest miłością.
No, jakby to było chyba maks, co usłyszałem. Popełniłem w życiu wiele błędów później, kiedy się nawróciłem. Może dzięki temu, że nikt nie poświęcił mi czasu, nie założył mi fundamentu. A może dlatego, że Bóg chciał, żebym tego doświadczył, żebym teraz siedział i to komuś innemu przekazał. Ale ja osobiście jestem wyczulony na to, że jeżeli ktoś usłyszy Ewangelię, to dopiero jest początek, a nie szczyt jego góry. On dopiero usłyszał prawdę, a kiedy się nawrócił, jest nowonarodzonym dzieckiem i musi zacząć wzrastać w Chrystusie. Ale żeby zacząć wzrastać, żeby budowla szła do góry, to musi być położony solidny fundament. Opowiedz mu o upamiętaniu, o pokucie, o tym, co się wydarzyło na krzyżu, o nawróceniu, o nowonarodzeniu, o Duchu Świętym, o chrzcie Duchu Świętym, o martwych uczynkach, o uświęcaniu się, o ponownym przyjściu Pana Jezusa Chrystusa. Zobacz, my to wiemy, ale On tego nie wie. I będzie być może jak ślepiec indukcyjnie badał tematy, tu dotknie, tam dotknie. Być może trafi też w domu na złych nauczycieli w internecie i wejdzie w jakieś herezje. I się później będzie dziwił, no jak on, głosiłem mu Ewangelię, jak on poszedł w tą naukę? No jak miał nie pójść, jak nikt się nim nie zainteresował? Usiadłeś z nim? Czyniłeś go uczniem? No nie. Więc internet go uczynił uczniem. Sami wiemy, że w internecie jest wiele syfu, jest wiele herezji. I co wpiszesz sobie w wyszukiwarkę, to ci wyskoczy. Czy Jezus był czarny, czy Jezus był Polakiem, czy Jezus był Żydem, czy Jezus naprawdę umarł, czy był archaniołem, czy był synem Boga, czy był żywym Bogiem. Wpisz cokolwiek w wyszukiwarkę. Zawsze coś znajdziesz. I cokolwiek temu człowiekowi diabeł podpowie, on w to wejdzie i może wejść w zwodnicze nauki. A później będzie się dziwił. Dlaczego? Przecież głosiłem mu Ewangelię. Ewangelia to jedno, a uczniostwo to całkiem inna sprawa. To jest jakby krok dalej, krok naprzód. Czasami myślę, mam taki obraz żołnierza. Kiedy młody człowiek przekracza bramy jednostki wojskowej, bo został żołnierzem, faktycznie, prawnie jest on żołnierzem, ale technicznie no dopiero przeszedł, on nawet nie wie, w którą stronę iść w tej jednostce, nie? I tak samo musisz widzieć tego człowieka. On jest już dzieckiem Bożym, on się już nawrócił, on się na nowo narodził, ale on jest niemowlakiem. I ty uczyń go uczniem Jezusa Chrystusa. Zachęcam cię do tego, zachęcam cię do tego, jeżeli chodzisz, głosisz Ewangelię, jeżeli chcesz, żeby ludzie się nawracali, to zrób wszystko też, żeby zostali uczniami Jezusa Chrystusa. Załóż z nimi fundament, prowadź ich w tym wszystkim, czego sam doświadczyłeś, co Bóg ci pokazuje i czego od nas Pan Jezus wymaga w słowach czyńcie innych uczniami. A kiedy ten człowiek już wzrośnie do takiego poziomu, że będzie mógł sam funkcjonować. Zobaczysz z czasem, że On uczyni innych uczniami. To ziarno, które zasiałeś w nim, ten czas, który mu poświęciłeś, on wyda owoc i on pójdzie na cały świat i on będzie wiedział, jak mówić Ewangelię, jak przekazać, jak czynić uczniami. I to jest wspaniałe. To jest wspaniałe takie coś obserwować. A smutne jest obserwować ludzi, którzy nie wiedzą, jak opowiedzieć Ewangelię, nie wiedzą właściwie, z czego się nawrócili, nie wiedzą, o co chodzi z tym uświęceniem, nie wiedzą, czy trzeba codziennie czytać Biblię, czy raz w tygodniu, a czy nabożeństwo to jest mój obowiązek, czy to jest moja radość. Pełno jest takich ludzi w kościołach, ponieważ nikt im nie założył fundamentu. I później się dziwimy, no jak to jest? Pełne kościoły, pełne zbory, a nikt nie wychodzi i nie głosi Ewangelii. Ano tak to. Nikt tych ludzi nie uczynił uczniami. Zostali zewangelizowani, wepchnięci do kościoła i wpadli w ten cały wir naszego kościółkowego życia. Oni mogą być na agapach, oni mogą być na spotkaniach modlitewnych, oni mogą uczestniczyć w życiu Kościoła, oni mogą przejąć tą taką naszą chrześcijańską kulturę całą i w tym dobrze funkcjonować. Ale nie są nigdy zdolni do uczniostwa, czynienia innych uczniami. Nigdy nie mają pytań, nigdy nie mają jakiejś głębszej refleksji, ponieważ nikt ich tego nie nauczył, nikt z nich tego nie wyrobił. Więc jeżeli idziesz na cały świat, głosisz Ewangelię, to pamiętaj, że tym ludziom trzeba poświęcić czas, że trzeba nad nim jeszcze popracować, że Ewangelia to jest wszystko, co możemy im dać i to jest najlepsze, co możemy im dać, ale to dopiero początek. To nie szczyt jego i twoich możliwości. Ta droga się dopiero zaczyna. Bądź z nim, prowadź go jak nowonarodzone dziecię za rączkę. Do momentu, kiedy ten człowiek naturalnie puści twoją rękę, będzie dalej szedł, będzie brał innych i prowadził ich. Dzięki temu kościoły będą czuły prawdziwą potrzebę głoszenia Ewangelii, czynienia uczniami. Będą się przygotowywały na powrót Pana Jezusa Chrystusa. Zauważyłeś, jak niewielu zborach, społecznościach ludzie poważnie traktują tematy uświęcenia, przygotowania się na przyjście Pana Jezusa, na głoszenie Ewangelii? Zauważyłeś? Zadajesz sobie pytanie, czemu? Myślę, że Ci odpowiedziałem już na to. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię i czyńcie innych uczniami. Soli Deo gloria. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Amen.